Gmina Tryńcza położona jest w Kotlinie Sandomierskiej w obrębie dużej jednostki geologicznej zwanej Zapadliskiem Przedkarpackim. Jest gminą rolniczą o powierzchni 7056 hektarów, zamieszkałą przez 8445 osób. Kilka lat temu weszła na ścieżkę szybkiego rozwoju, a chodzi tu głównie o infrastrukturę techniczną i społeczną. Na terenie gminy Tryńcza znajduje się wiele pięknych zakątków, bogatych w miejsca widokowe do celów rekreacyjnych i turystycznych. Dodatkowo walory przyrodnicze podkreślają malowniczo przepływające rzeki San, Wisłok i Mleczka.
O ty górska rzeko, z Beskidu wypływasz, piękne twoje imię, Wisłok się nazywasz. Gdy wiosną rozlejesz swe wody szeroko, z lękiem na cię patrzy moje bystre oko.
Znaczna poprawa estetyki i czystości we wszystkich miejscowościach na terenie gminy przyczyniła się do podniesienia jakości życia mieszkańców. Gmina Tryńcza to jedna z najprężniej rozwijających się gmin Podkarpacia. Na przestrzeni kilku lat zupełnie zmieniła swe oblicze. Za sprawą środków zdobytych i przeznaczonych na inwestycje znacznie poprawiono infrastrukturę wszystkich miejscowości. Od wielu lat władze gminy konsekwentnie wdrażają program kompleksowego jej rozwoju. Pozyskując środki, poprawiając infrastrukturę, stworzono dobre warunki życia mieszkańcom. Mieszkańcy gminy Tryńcza zaangażowali się w działalność lokalnych organizacji, np. Koło Gospodyń Wiejskich, Ludowy Klub Sportowy, Ochotnicza Straż Pożarna. Bogata jest całoroczna oferta kulinarna, nawiązująca do tradycji regionu. Sporo imprez zyskało popularność w tej części Podkarpacia, za co gmina została wyróżniona złotą statuetką gmin Podkarpacia w kategorii Kreator Kapitału Społecznego w konkursie Aktywna Gmina Podkarpacia. Tryńcza nie jest tylko centrum administracyjnym gminy. To również ważny ośrodek szkolnictwa i kultury, w którym prężnie działa Trynieckie Centrum Kultury. Jest ono jedną z najprężniej działających jednostek kulturalnych na Podkarpaciu.
Szerokie pole działania inwestycji obejmuje realizację i prezentację projektów artystycznych, pracę warsztatową oraz działania z zakresu edukacji i upowszechniania kultury. Stawiamy sobie za cel podejmowanie działań w zakresie tworzenia, upowszechniania i ochrony kultury wśród społeczności gminnej i nie tylko. Zadania te realizowane są m.in. poprzez organizowanie imprez kulturalnych, sprawowanie patronatu oraz udzielenie pomocy amatorskim zespołom artystycznym, twórcom i poetom z terenu gminy, popularyzację i prezentowanie dorobku kulturalnego amatorskich zespołów artystycznych, kapel, zespołów ludowych, orkiestry i innych.
Your love someday, I will be there. I will be there.
Centrum Kultury w odróżnieniu od innych placówek kulturalnych, które realizują program w ściśle określonych, niezmiennych obszarach, jest instytucją otwartą, prezentującą szerokie spektrum wydarzeń artystycznych, aby dotrzeć do jak najszerszego grona odbiorców i spełnić oczekiwania mieszkańców gminy Tryńcza. Program jest bardzo bogaty. Rocznie obejmuje około 40 wydarzeń kulturalnych, m.in. Dni Gminy Tryńcza, regionalny przegląd piosenki biesiadnej i gawędy, rozgrywki piłkarskie o Puchar Wójta, dożynki gminne, gminne spotkania twórców ludowych, weekend z historią, parada Straży Grobowych. Ponadto jest organizatorem wielu warsztatów, konkursów i przeglądów. Duży nacisk położony jest także na współpracę z młodymi, którzy w naszej instytucji zdobywają pierwsze szlify zawodowe, wnosząc tym samym dodatkowy powiew świeżości do programu Centrum Kultury. Na terenie gminy pod patronatem Trynieckiego Centrum Kultury działa wiele amatorskich zespołów artystycznych, wśród których należy wymienić chór mieszany z Gniewczyny, zespół śpiewaczy Dolanie z Gniewczyny Trynieckiej, Kapela Ludowa z Gniewczyny, zespół piosenki biesiadnej Jagiellanie z Jagiełły, zespół piosenki biesiadnej Zośki z Gniewczyny Łańcuckiej, Młodzieżowa Orkiestra Dęta z Tryńczy, zespół wokalny Hit z Gorzyc, zespół wokalny Asy z Gorzyc, zespół wokalny Mirabelki z Jagiełły, zespół Strickbrass z Tryńczy. Ponadto prężnie działa 9 kół gospodyń wiejskich, 5 oddziałów straży grobowych, popularne Turki oraz 4 kluby sportowe. Trynieckie Centrum Kultury charakteryzuje się dobrze rozwiniętą infrastrukturą techniczną. Posiada 9 filii wiejskich domów kultury, salę prób, własną scenę mobilną o wymiarach 10 na 6 wraz z nagłośnieniem.
Szumiała leszczyna i liście rozwiała. Ja przestałam szumieć, bom się zestarzała. Ja przestałam szumieć, bom się zestarzała.
Spodobała mi się dziewczyna na kraju, co se tyńcowała w rzeszowskim ubraniu, co se tyńcowała w rzeszowskim
Idzie do nas wiosna przybrana kwiatami, zostań piękna wioseneczko, zostań razem z nami. Jesteś taka piękna jak poranna zorza, pewnie ty żeś do nas przyszła od naszego morza. Podziwiałam lasy, pola, ciesząc się urokiem, aż wreszcie się zatrzymałam nad pięknym Wisłokiem.
Szczególną uwagę przywiązuje się w gminie Tryńcza do kultywowania tradycji i zwyczajów, gdzie żyje rodzimy folklor, tańce, obrzędy, muzyka ludowa, a nade wszystko tradycje kuchni regionalnej. Stąd priorytetowym zadaniem Centrum Kultury jest stała współpraca z twórcami ludowymi. Każdego roku organizowana jest impreza pod nazwą Spotkania Twórców Ludowych. Celem imprezy jest przede wszystkim przywiązanie i prezentację dorobku artystycznego twórców ludowych.
Tam się pochmurzyło, nie zaświtać miało. A moje kochanie, a moje kochanie.
Państwo, kwiaty to jest właśnie to, co lubię najlepiej, najbardziej, ale prawda jest taka, że sięgam po różne inne metody. Robię też wiklinę papierową, to jest taka nowa, współczesna, powiedzmy, technika, ale nawiązująca do wikliniarstwa, gdzie wiklina jest no, trudna w pozyskiwaniu w naszym regionie tutaj, a papier jest dostępny, czyli recykling i właśnie ochrona środowiska.
A moje łzy w oczach, mój Boże jedyny, obecność Jego. Oj dana, oj dana, dana, oj dana, oj dana, dana.
Tak od dziecka, tak byłam wychowana. Babcia robiła, mama robiła, siostra starsza, robię ja, córka najstarsza, no i młodsza też idzie w ślady moje.
Czy jakaś technika również zostaje przekazywana córkom?
Tak, tak, uczę córki na szydełku, na drutach. Haftuśmy próbowały, pisanki, bombki, takie różne rzeczy.
Wykonuję to na drutach, właśnie jak już się takie właśnie zbliża okres zimowy, długie wieczory. No wykonuję, robię to na drutach, różnymi wzorami, w różny sposób. Uczyli nas, jak chodziłam do szkoły, była technika i na tej technice ZPT, potem technika i na tych zajęciach uczyli nas nauczyciele. I to właśnie tak pozostało do dziś.
Znaczy to na przykład było z kordonka na balonie. Balon się naduwa i owija, a później jest taki roztwór, woda, cukier, pół na pół i
Są wycinane najpierw formy takie tego, potem to wszystko układane. Troszkę z pomocą kleju, bo po prostu, żeby się to upewnić, że tego. No i specjalny taki jest ten patyczek na to, na którym jest osadzony. No i potem składane drucik, zwijane to wszystko razem i najnormalniej w świecie potem układane na tym, na druciku i wstawiane w flachon.
Wytwory sztuki ludowej to ogniwa nieskończonego łańcucha twórczości wielu pokoleń, wielu lat i niekiedy krajów. Kiedy kobiety z gminy Tryńcza pracowicie tworzą szydełkiem lub na drutach kolejne rękodzielnicze cudeńka, być może nawet nie zdają sobie sprawy, jak długą tradycję ma to zajęcie. Bo pierwsze znalezione przez archeologów w Górnym Egipcie kawałki dzianin liczą 8000 lat. Na terenie Polski już w XI wieku za pomocą rogowych i kościanych szydełek bądź drewnianych drutów wytwarzano drobne elementy ubiorów, rękawice, szale czy woreczki na amulety. Jakże piękną ilustracją potwierdzenia starożytności szydełkowania i robienia na drutach jest obraz z 1405 roku autorstwa mistrza Bertrama, znajdujący się w zbiorach hamburskiej Kunsthalle. Przedstawia on Marię, która za pomocą 4 lub 5 drutów techniką pończoszniczą robi dla dzieciątka sukienkę.
Co ciekawe, w XV wieku w niektórych krajach takie wyroby uchodziły za luksusowe. Przykładowo król Henryk VII pozwalał, by tylko najbogatsi obywatele mogli w święta nosić dziane czapki. Ta bardzo pracochłonna technika rozwinęła się powszechnie w całej Europie i utrzymała do XIX wieku. Dopiero rewolucja przemysłowa, także w dziedzinie dziewiarstwa, spowodowała marginalizację trykotarstwa ręcznego, ale nie jego całkowity upadek. Tradycja szydełkowania przetrwała przez wieki do dzisiaj, a także w naszym regionie, czego przykładem są misterne wyroby wytwarzane przez mieszkanki naszej gminy. Również teraz swoją wiedzę, umiejętność, bądź to szydełkowania, robienia na drutach, wyrobu gorsetów czy haftowania uczestniczki z powodzeniem przekazują swoim dzieciom i wnukom. Jak choćby Zofia Ziemiańska z Gniewczyny Łańcuckiej, która sztuki koronkarstwa uczyła się od mamy i babci. Teraz przekazuje ją swoim córkom i wnuczkom. Tak jest w zasadzie we wszystkich przejawach ludowej twórczości, nie tylko w przypadku koronkarstwa. Bolesław Młynarski, utalentowany rzeźbiarz z Głogowca, talent odziedziczył po ojcu Bolesławie, seniorze, który także rzeźbił. Maria Kubrak z Wólki Ogryzkowej sztukę zdobienia gorsetów podpatrywała u swojej mamy. Takie przykłady można mnożyć w nieskończoność.